Witam widzów Telewizji Kłodzkiej. Dziś w nietypowym miejscu się znajdujemy. Moim i Państwa gościem jest Monika i Grzegorz. No właśnie, cześć.
Cześć.
Gdzie jesteśmy?
Cześć, dzień dobry.
Opowiedzcie naszym widzom, gdzie się znajdujemy, dlaczego akurat tutaj.
Jesteśmy pod największą skałą w rejonie Szczytnika. Szczytnik to jest, można powiedzieć, koronny rejon wspinaczkowy ziemi kłodzkiej. A jesteśmy pod największą skałą, pod skałą widokową, zwaną kiedyś skałą diabelską, o wysokości ponad 30 metrów, z punktem widokowym niestety w tej chwili zamkniętym. Miejsce efektowne, no, efektowne drogi wspinaczkowe.
Powiedzcie nam, naszym widzom, skąd się wzięła Wasza pasja do wspinania, do skał, do gór.
Jeżeli o mnie chodzi, to na pewno jest tak, że góry mnie już od dawna fascynowały i robiłam po prostu coraz to nowe rzeczy w górach. Najpierw chodziłam po mniejszych górach, potem coraz większych. No i stopniowo jakby próbowałam robić coraz więcej rzeczy, które robi się w górach, no i nagle pojawiło się wspinanie. No i teraz się wspinam.
Na jaką najwyższą górę się wspięliście razem, osobno?
Znaczy wspinanie i też takie chodzenie wysokogórskie to są trochę dwie inne rzeczy. Wspinaczka skalna i chodzenie po górach to coś innego. Natomiast ja najwyżej byłam na górze Kazbek w Gruzji, która ma ponad 5000 metrów nad poziomem morza.
No to już jest bardzo wysoko.
No już czuć. <laughs> Jest inaczej.
Jest inaczej.
A razem najwyżej byliśmy na pograniczu szwajcarsko-włoskim w masywie Monte Rosy, na wysokości około, tam było 4200, coś takiego.
Ponad 4000. No.
Wysokie góry, ta wspinaczka, ale i niska, i wysoka. Czy w tych miejscach spotkało Was coś niebezpiecznego, coś, co jednak zaważyło na Waszym życiu?
Znaczy na pewno jeżeli mówimy o takich w ogóle jakichkolwiek aktywnościach bardziej ryzykownych, to zasada jest prosta. Jeżeli coś robimy z głową, to wielu niebezpieczeństw po prostu jesteśmy w stanie uniknąć. Także czy w czasie chodzenia po górach, czy przy wspinaniu raczej staramy się nie robić rzeczy głupich, niepoważnych, niebezpiecznych, irracjonalnych.
Irracjonalnych.
No i chyba dzięki temu okazuje się, że póki co takich bardzo niebezpiecznych sytuacji ani w górach, ani w skałach nie mieliśmy. Aczkolwiek zawsze to są pewne emocje, nie?
Byliśmy świadkami różnych sytuacji i do nas, jako do instruktorów, też należy interweniowanie w takich sytuacjach.
Zawsze.
Zwracanie uwagi, robisz coś niebezpiecznie, robisz coś głupiego. No, mieliśmy sytuację w Alpach Zillertalskich, kiedy wchodziliśmy na lodowiec i w pewnym momencie zaczął zsuwać się potężny blok Skalny wielkości samochodu po lodowcu, płynął prosto na nas z niedużą prędkością, przeskakując nad szczelinami lodowymi.
Było. Ale bardzo powoli.
No ale zjeżdżał na tyle wolno, że wszyscy zdążyli się odsunąć i tylko poszkodowany był plecak kolegi. Także to w zasadzie wszystko, nie?
Prowadzicie razem z przyjaciółmi szkołę wspinania Vertica. Opowiedzcie o tej szkole, jak to funkcjonuje.
No to się zrodziło troszkę z przypadku. Z trójką znajomych zrobiliśmy kurs instruktora wspinaczki sportowej. Jakoś tak, no, w związku z tym, że znaliśmy się wcześniej, znaliśmy się również z działalności ekiperskiej, czyli może wyjaśnię pojęcie ekipera, to jest ktoś, kto instaluje asekurację, stałą asekurację w skałach, wytycza drogi wspinaczkowe, później też uczestniczy troszkę w tworzeniu skałoplanów i później przewodników wspinaczkowych. Także no, taka grupa się zawiązała, później jeszcze dokoptowaliśmy kolegę instruktora Polskiego Związku Alpinizmu. My akurat ekiperzy mamy uprawnienia ekiperów Polskiego Związku Alpinizmu, czyli kogoś, kto może jakby legalnie te punkty asekuracyjne instalować. No i tak powstała Szkoła Wspinania Vertica. Działamy głównie tutaj na ziemi kłodzkiej, w Sudetach.
Gdzie te grupy, czy te osoby, które szkolicie, uczycie wchodzenia, zabieracie? Gdzie macie te swoje punkty, no, nazwijmy to edukacyjne?
A szkoła działa bardzo szeroko, bo kolega z Wrocławia szkoli głównie w tej chwili chyba trzech ścianach we Wrocławiu. Prowadzi stałe sekcje. Ja przez długi czas prowadziłem sekcję wspinaczkową dla dzieci i młodzieży w Srebrnej Górze, na Sztucznej Ściance również. Natomiast kursy odbywają się w skałach. Odbywają się i w skałach piaskowcowych, tutaj obitych sportowo oczywiście, czyli z tą asekuracją bezpieczniejszą w masywie Szczytnika i na Toczku, to jest nowy rejon wspinaczkowy, kilka kilometrów stąd. Drugim miejscem bardzo popularnym i takim wdzięcznym do szkolenia, można powiedzieć, że nawet no, tworzyliśmy te rejony też troszkę pod kątem dróg kursowych, dróg dla początkujących, chociaż są też tam drogi sportowe. To są rejony Międzygórza, Nowej Wsi, w okolicach Międzygórza, generalnie masyw Śnieżnika.
Czy ten sport, bo jest to sport, ma granice wiekowe, że zaczynamy od, nie wiem, od przedszkolaka i kończymy na 90 latach?
Jeżeli mówimy o wspinaczce sportowej, to są granice oczywiście. Im wcześniej, tym lepiej. Pokazała to olimpiada w Tokio, gdzie czołówka we wspinaczce sportowej, mówię o konkurencjach trudnościowych. Czołowi zawodnicy z Japonii, ze Słowenii, Austriacy zaczynali w wieku lat 5, 6, 7. A więc im wcześniej, tym lepiej, ale kiedy już mamy wytworzone pewne zdolności ruchowe. Natomiast ograniczenie wiekowe oczywiście jest i w przypadku wspinaczki sportowej w wymiarze sportowym to jest pewnie wiek 30, chociaż są też starsi zawodnicy. Natomiast jeśli chodzi o wspinanie skalne, Również trudne wspinanie skalne, to ta poprzeczka się podnosi. Mówi się w tym momencie o ekstremalnych drogach pokonywanych przez 50-latków, a nawet no, słyszy się co jakiś czas o 80-letnich wspinaczach, którzy może nie ekstremalne, ale eksponowane długie drogi wspinaczkowe w skałach i w górach pokonują.
Ale też warto tutaj dodać, że jeżeli mówimy o takim hobbystycznym wspinaniu po prostu dla przyjemności, to tak naprawdę jest to aktywność dla każdego i tutaj wiek nie jest przeszkodą. Tak długo, jeżeli człowiek, który się wspina, ma z tego po prostu przyjemność, radość, satysfakcję, więc i młodzi, i starsi, tak naprawdę wszyscy mogą tutaj próbować swoich sił.
Wspomniałeś o olimpiadzie, zbliżają się letnie igrzyska. Jak wypada polska reprezentacja? Czy oni tam są?
Jeśli chodzi o wspinanie sportowe, to <laughs> można mówić o dwóch kierunkach. Jeden to jest to, co większość Polaków kojarzy, czyli czasówki. To jest bardzo wysoki poziom sportowy, ale nie przekłada się to na wspinanie w skałach. I nasza czołowa zawodniczka, chociaż my mamy taką dość szeroką ławkę czołowych zawodników, ale wielokrotna mistrzyni świata Ola Mirosław ma realne szanse na złoty medal, ale jeśli chodzi o konkurencje trudnościowe, czyli prowadzenie i bouldering, co przekłada się już na wspinanie skalne, to w pierwszej setce w rankingach zarówno kobiet, jak i mężczyzn Polaków nie ma. I trudno tę sytuację wyjaśnić, dlatego że mamy całkiem niezłych zawodników w skałach, natomiast nie ma pewnie jeszcze wytworzonej takiej myśli szkoleniowej jak w Japonii czy w Słowenii, gdzie ta ławka zawodników czołowych w czołówki światowej jest bardzo szeroka, po kilkunastu zawodników.
Oprócz tego, że się wspinacie, jesteście również przewodnikami sudeckimi oraz instruktorami narciarskimi jazdy na nartach, na nartach biegowych.
Biegowych.
Właśnie, to trzeba dodać, że na nartach biegowych. Skąd znajdujecie tyle pasji w sobie, żeby to wszystko jednak krok po kroku robić?
Akurat przewodnictwo sudeckie wynika w moim przypadku z bycia lokalsem, czyli człowiekiem stąd i emocjonalnego stosunku do tych gór. Od tego się zaczynało wszystko, nie? Bo wspinanie pojawiło się później, natomiast zacząłem od krajoznawstwa, od chodzenia po tych Sudetach. Znajomość Sudetów, znajomość ich geologii, znajomość skał wpłynęła na to, że też później w pracy ekiperskiej przy odnajdywaniu nowych atrakcyjnych obiektów skalnych ta znajomość pomaga, prawda? Daje szansę odnalezienia czegoś atrakcyjnego, co znajduje się poza szlakami turystycznymi w jakimś odległym miejscu. Takich rejonów mamy bardzo dużo w masywie Śnieżnika i w Górach Bialskich chociażby.
Jeżeli człowiek lubi góry, to szuka różnych możliwości działania w tych górach. Więc nas tak, no właśnie, te góry pociągają.
Przez cały rok i latem, tak, na różnych poziomach też.
W wielu aspektach, tak.
Mnie też interesuje przyroda gór, tak więc w czasie wędrówek czasem wyszukuję sobie różnych roślin, różnych zwierząt. No wiadomo, że jak przychodzi zima, to też chce się przemierzać kilometry, a narty biegowe akurat świetnie się do tego nadają. I znowu tutaj na ziemi kłodzkiej mamy świetne możliwości. Wiele osób kojarzy Jakuszyce, które są w Szklarskiej Porębie, ale też no tutaj na ziemi kłodzkiej, czy w Bielicach, czy w Górach Orlickich, w Górach Stołowych również mamy bardzo wysokiej klasy trasy do narciarstwa biegowego i świetne możliwości do uprawiania tej aktywności.
Jak już wiemy i widzimy, w pracy tworzycie team. Czy pomaga Wam to w życiu, że jesteście parą, czy tak raczej przeciwnie, że gdzieś jednak coś jest nie tak?
Nie przeszkadza.
No. <laughs> Dyplomatyczna odpowiedź. Pomaga, bo to jest tak, że łatwiej nam się po prostu zebrać, zapakować w samochód, wiemy, co chcemy robić w wolnym czasie. Nie? Pogoda sama, warunki podpowiadają, tak.
Dobrze, dobrze się znamy, mamy
Czytamy sobie w myślach.
różne modele współpracy też przerobione.
Tak. No, myślę, że tak, że to jest akurat na plus.
Mówimy dużo o skałach, ale też jesteście współautorami przewodników. Opowiedzcie o tym.
Współautorami to może jest troszkę za dużo powiedziane, ale redagujemy tam pewne partie tych przewodników, dokonujemy korekty merytorycznej też. Ukazało się kilka przewodników. Historycznie to pierwszy przewodnik po skałach lądeckich ukazał się już w latach 80., 90. Mamy też oczywiście współczesne przewodniki. Tutaj szczególnie ważny dla nas był przewodnik Michała Kajc o skałach rejonu Szczytnej, czyli obejmuje to i Szczytnik, i okolice Polanicy Zdrój, i Toczek. Świetna publikacja, okraszona świetnymi zdjęciami. Także dużo też mówi o historii, bo autor stara się dogrzebać też do różnych historycznych przekazów odnośnie wspinania, które tutaj akurat zaczęło się już w latach 80., a być może wcześniej, tego nie wiemy. Drugi przewodnik, który jest dla nas ważny i w tej chwili wyjdzie nowa jego edycja poszerzona, o skały lądeckie również, to jest przewodnik wspinaczkowy po masywie Śnieżnika i Górach Bialskich. Będzie prawdopodobnie miał premierę w czasie festiwalu przeglądu filmów górskich w Lądku Zdroju, autorstwa Arka Tabisza i Darka Kaptura. Naprawdę świetna publikacja ukazująca skały, o których mało osób ma pojęcie, bo one są poza szlakami turystycznymi, w różnych dolinkach masywu Śnieżnika, tak mówiąc oględnie. Także to jest druga publikacja, którą też zdecydowanie polecamy.
Dziękuję za rozmowę. Państwa zapraszam do
Dziękujemy.
Dziękujemy.
znalezienia tych przewodników i do lektury. Moimi Państwa gośćmi była Monika i Grzegorz, przewodnicy sudeccy, instruktorzy wspinania. Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy.